Zważając na to, że w te Halloween nie ma nic absolutnie związanego z Garry's Modem. Ja naprawdę chciałem zrobić jakieś straszne legendy z Garry's Moda, ale zgadnijcie co? Nie ma absolutnie nic! Nic nie ma! Nie ma nic, żeby kurde... Przepraszam. Trochę mnie poniosło. Zważając na to, że nie ma zbytnio ciekawych tematów związanych z Garry's Modem, czy to jakichś strasznych legend, czy to jakichś strasznych map, to będę musiał improwizować. Jak nie zauważyliście, jak ten filmik się nazywa, będziemy rozmawiać o strasznych rzeczach. O creepypastach! O creepypastach! Każdy raczej wie, czym są creepypasty. Straszne historie, które są rozpowszechniane przez internet. Creepypasty mogą być o wszystkim. Straszna postać, straszne miejsce, czy nawet nawiedzona gra, czy super ultra mega straszny zaginiony odcinek bajki dla dzieci. I wierzcie lub nie, ale kiedyś każdy za dzieciaka bał się creepypast. W sumie, zważając na to, czego w tych czasach boją się dzieciaki, tak, raczej łatwo mi zaufać, że my baliśmy się tego. Mimo że creepypasty poszły do lamusa jakieś 10 lat temu, wciąż jako tako istnieją w internecie. Wyglądają trochę inaczej, ale hej, wciąż ich głównym celem jest straszenie dzieciaków, nie? I znam takiego jednego dzieciaka, który był straszony takimi rzeczami. Młody ja! Za dzieciaka byłem absolutnym tchórzem. Żeby nie powiedzieć, że byłem ci. Jak widziałem cokolwiek z Soniciem z czarno-czerwonymi oczami lub z panem z wielkim uśmiechem, nie mogłem spać, no! Dziękuję, Fuzionek, za tą teorię ZD i Eddie, ponieważ ten obrazek, który dałeś, kurna, on spowodował, że płakałem, bo się tak bałem go. Bałem słowo klucz, ponieważ teraz...
Powstała teoria, która w pewnym stopniu wyjaśnia, czemu ta kreskówka jest ukazana w taki, a nie inny sposób. I uwierzcie mi, nie jest już tak kolorowo.
Aha. No mów, mów.
Teoria zakłada, że wszystkie dzieciaki, które występują
To nie jest straszne. Za te wszystkie nieprzespane noce i za te wszystkie strachy dzieciństwa w dzisiejszym odcinku porozmawiam o creepypastach, które były strachem za dzieciaka, jak i moim, jak i innych ludzi. I się z nich pośmieję. No, miłego oglądania. Zacznijmy od pierwszych strachów, które raczej każdy spotkał. Łańcuszki. Nie te, te straszne, z internetu! To jest najstarszy styl tekstu, który można nazwać creepypastą. Bo jakby siedzisz sobie na komputerze i nagle widzisz komentarz pod obrazkiem z tekstem, że jak w ciągu 3 minut nie skopiujesz tego tekstu i nie wyślesz go 15 razy, twoi rodzice zginą!
No i o 12 w nocy jakiś rudy lis do ciebie przyjdzie i zabije cię! Przepraszam, że się wtrącę, rudy lisie, ale ja czegoś nie rozumiem. Ja mam Co ja temu rudemu lisowi zrobiłem? Ja się nigdy nie śmiałem z rudych ludzi. <laughs> Moja rodzina nigdy... Zaktusiłem się śliną, przepraszam. Wracając, no czajcie fazę. I co sobie musiał pomyśleć taki Antoś, lat 12, gdy to przeczytał? I co najgorsze, nie miał konta na Facebooku, by wysłać te 15 Kurna, on był absolutnie przerażony. Absolutnie przerażony. No, GG, Antoś, nie wysłałeś tych wiadomości, szykuj się na rudego lisa przy swoim łóżku. Tylko że nie! Przestańcie w to kurde wierzyć. Dostałem w swoim życiu 20 łańcuszków. Żaden duch, żaden furas, ani żadna inna kreatura do mnie nie przyszła. Wciąż żyję, moje narządy wciąż są w moim ciele. I wciąż budzę się w nocy bez żadnych duchów.
Ale Kubiks, co jeśli jednak faktycznie ten duch do mnie przyjdzie?
Ktoś może powiedzieć,
Będę cię obwiniać w zaświatach, że mi poradziłeś, żebym nie wysłał tego łańcuszka.
Ja ci powiem, co możesz zrobić. Jak faktycznie zobaczysz ducha w swoim pokoju o 12 w nocy lub o 3 w nocy, nie zastanawiaj się, nie bój się, wyleź z łóżka lub z krzesła, bo grasz do późna. Biegnij do tego ducha i kop! I zaufaj mi, żaden rudy lis do ciebie nie przyjdzie po tym, co zrobisz temu duchowi. No, walić te łańcuszki, czas na faktyczne creepypasta. Slenderman, Jeff the Killer, Tichi Toby, Eyeless Jack i inne killery typu Jane, Nina... Kurna, za dużo tego! Od razu powiem, że z tych, których wymieniłem, najlepszy jest Slenderman. Wysoki mężczyzna, elegancko ubrany i rzecz, dzięki której można odróżnić jedną osobę od drugiej. Twarz jest zastąpiona pustą, bladą skórą. No i porywa dzieci w lesie. Slenderman to youtuber. Bój się! No i jeszcze gry są z nim popularne. Nie on! To nie... To nie! Nie zmienia to faktu, że jego wizerunek został absolutnie zrównany z ziemią przez tych pajaców. Bo spójrzcie na tego najpopularniejszego, Jeff the Killer. Czy wygląda strasznie? Szczerze mówiąc, teraz mi się bardziej kojarzy, kurde, z tym obrazkiem Jokera. Ale dobra, kiedy miałem te 10-13 lat, to się go bałem. Ale jego backstory to jest... <laughs> Kurde, to nie jest straszne. Posłuchajcie jego historii w skrócie. Jest se Jeff. Witaj, Jeff. I wraz ze swoją rodzinką przeprowadził się do nowej, ekstrawaganckiej dzielnicy. Wow! Podczas przeprowadzki miał dziwne uczucie, ale on je zignorował. Też bym tak zrobił. Później banda dzieciaków napadła go i jego brata. <gasps> Jeff znowu poczuł to dziwne uczucie i rozwalił dzieciaków. Hurra! Brawo, Jeff debile! Później mama szefa kuchni zmusiła go, by poszedł na imprezę jakiegoś bachora.
Na tej imprezie te dzieciaki, które wcześniej zostały rozwalone, przeskoczyły przez płot z broniami palnymi. Ekstrawagancka dzielnica, by the way. Że dzieci kurde z broniami. Zaczyna się walka. Na Jeffa jest wylewany rozpuszczalnik i jest podpalany. Jego skóra jakimś cudem się wybiela. Wycina sobie jokerowy uśmiech i wypala powieki. Na to wygląda, że Jeff nie musi mrugać. No dobrze. Staje się Jokerem, zabija swoją rodzinę i elo. Ja się tego bałem. I tak z każdymi postaciami. Albo to, co powiedziałem, albo historia, o jeju, jak mi źle i niedobrze, dlatego zacznę zabijać i teraz zabiję te dziecko. Zabiję te dziecko na ulicy. Chodź tu, chodź tu. Jeszcze te backstory mogłoby być do przełknięcia, nie? Ponieważ internet zrobi z tego coś strasznego. Ale kurna, wszystko się zepsuło, gdy nastolatki z Wattpada zajęły się nimi. Ta fraza jest straszniejsza niż cokolwiek, co tu powiem w tym filmiku. To coś mówi o creepypasta. One połączyły ze sobą Slendermana i te wszystkie straszne postacie, tworząc abominację. Proxy. Tylko by te nastolatki mogły pisać romansidła ze swoimi własnymi oczami. I tak, wiem, że ogólne założenie proxy polega na tym, że Slenderman kontroluje telepatycznie tymi psycholami, by ułatwić sobie robotę z czym w ogóle? Co on w ogóle robi? Jaki jest jego cel? Ale bądźmy poważni. I tak głównie te proxy jest wykorzystywane do tego. Los gorszy od śmierci. Tak mi przykro, Slendermanie, ale mimo że jesteś ikoną creepypast, to zważając, jak cię paskudnie skrzywdzili, nie jesteś straszny. No i jeszcze ten wysyp killerów. Zważając, że oryginalny Jeff nie jest dobrą lekturą, to żadna Nina the Killer, żadna Jane the Killer, żaden morderczy Liu, brat Jeffa by the way, nie jest warty waszej uwagi, zaufajcie mi. To są fanfiki, nie creepypasty. I niedobre. I nie są dobre. I czas na moje ulubione <laughs> typy creepypast. Creepypasty mediowe. Gry i kreskówki. Ja pierdzielę, to jest najśmieszniejsze gówno. Skoro Herobrine nie istnieje, to dlaczego mój brat umarł na przedawkowanie Herobriny? Nie no, mimo tego, że Herobrine nie istnieje i to jest oczywiste, wciąż mam do niego sentyment. I mimo, że creepypasta jest krótka, to jest naprawdę dobrze napisana. W porównaniu główni bohaterowie tych creepypast przesadzają ze swoimi reakcjami. Główni bohaterowie mają po 17 lub 30 lat, widzą krew i elementy horrorowe w grze lub w bajce dla dzieci i sięgają po sznur, co do Dorośli ludzie płaczą, przeżywają, boją się o swoje życie, tracą psychikę, jak widzą umierające fikcyjne postacie. Tylko że z krwią. Nie pokazujcie im YouTube'a, proszę was. Zobaczą fanowską horrorową animację ze świnką Peppą i będą <laughs> Ja naprawdę rozumiem niepokój. Ja naprawdę rozumiem nawet strach, no nie? Ale to już jest przesada. To jest typ ludzi, który by obejrzał piątek 13 i by pomyślał, że to jest prawdziwa historia. Naprawdę. No i to, co się dzieje w tych zaginionych odcinkach czy grach, po prostu nie ma sensu. Mówisz mi, że konsola z lat 80. czy 90. potrafi pokazać hiperrealistyczną krew, gdy grafika w tych czasach wyglądała w taki sposób? Mówisz mi, że postać z bajki czy gry wyskoczy z ekranu lub tego komputera i zabije głównego bohatera, który jakimś cudem wciąż pisze tą historię? <laughs> Mówisz mi, że jak odepniesz prąd z całego domu, to wciąż ten telewizor <laughs> będzie działać i będzie pokazywać tą straszną bajkę czy grę? Mówisz mi, że komuś w studiu animacji chciało się robić własnoręcznie, bez żadnej pomocy, hiper ultra straszny odcinek, gdzie każdy tam umiera, tylko by przestraszyć jedną osobę, którą jest akurat główny bohater. To jest głupie. Dobra, bo tutaj gadam, a nawet przykładów nie dałem. Akurat jest jedna creepypasta, która jest związana z Garry's Modem. GM/ZOS/Worlds. Jest nudna po prostu. Jest pewien moment w tej creepypaście, gdzie główny bohater widzi zmasakrowaną twarz kobiety i robi jej screena. Screen wygląda w... <laughs> Znaczy, nowsza wersja creepypasty mówi, że to jest Alice Mossman? Ona się nie nazywała Judy przypadkiem? Judith? Tak, nazywała się Judith. W creepypaście jest błąd. Ale najlepsze jest to, że według starszych źródeł, czyli filmik Psygambita, kobieta jest nazywana jakaś kobieta.
Jakiejś kobiety.
Czy autor próbował nas zbejtować, żebyśmy pomyśleli, że to jest jakieś prawdziwe zdjęcie zmasakrowanej kobiety? <laughs> Chyba już czaicie, o co mi chodzi, że creepypasty są troszeczkę słabiutkie. Z takich lepszych creepypast jeszcze jest Ben Drowned. Jak inne historie miały dowody typu dowód po prostu mi zaufaj, okej? To Ben Drowned faktycznie pokazywał gameplay, filmiki z kartridża, który rzekomo jest nawiedzony. Nawiedzony przez duch dziecka, które utonęło. Duch Bena znajduje się w kartridżu i miesza kompletnie grę. Czy to przez glitche lub nawet nowe poziomy. Te gameplaye, które widzicie teraz w tle, udowadniają, co ten duch wyprawia z tą grą.
Iggy.
Ale wiecie, co jest najstraszniejsze w Ben Drowned?
Że on należy do tego cholernego proxy! Nie no, ale wiecie, co jest naprawdę straszne? Sonic.exe. Nie w taki sposób, jak myślicie. Nie chodzi o to, co się dzieje w creepypaście, bo tam dosłownie kurda pluszak z czarno-czerwonymi oczami zabiera głównego bohatera do jakiegoś innego wymiaru. Ja nie wiem, Chodzi mi o pewną klątwę związaną z tą creepypastą. Lubię ją nazywać klątwa.pdf. Możecie łatwo się domyśleć, o co mi chodzi. Bo widzicie, oryginalny autor Sonika.exe, JC The Hyena, jest <clears throat> autorem .pdf. Wiecie, o co chodzi. Samo to jest straszniejsze niż cały Sonic.exe. Ale to jeszcze nie koniec. O nie, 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 nie. Wiele lat później fani Sonika.exe chcieli stworzyć moda do Friday Night Funkin' z Soniciem.exe. Jeden z autorów był PDF. Mod skancelowano. Widzicie? Klątwa! Nie wiem, jakby Sonic z czerwonymi oczami wychodzący z komputera to jest taki głupi pomysł. Jakby to był jakiś wirus komputerowy, który usuwa cały dysk. To by było według mnie bardziej straszniejsze. Lubię moje rzeczy na komputerze. Jeśli chodzi o creepypastę o bajkach, o dziwo niektóre z nich zostały zauważone przez faktycznych twórców. Są dwa najpopularniejsze przykłady. Gumball. W odcinku nazwanym Składanka jest dosłowne nawiązanie do zaginionego odcinka Żałoba.
Ostrzeżenie.
Rozpacz.
A zatem zostaliście ostrzeżeni.
Za dzieciaka byłem taki rozczarowany, ale teraz uważam to za kapitalne nawiązanie. By the way, oryginalna creepypasta się. To samo z drugim przykładem. Red Mist. Nie mam zamiaru mówić alternatywnego tytułu, bo chcę zarobić pod tym filmikiem. Jest to znana creepypasta, gdzie Skalmar robi... <clears throat> No. Nawiązali do tej creepypasty w jednym z nowszych odcinków. Tego nawiązania już nie ma. W skrócie, dzieciaki się wystraszyły i nawiązanie poszło się kochać. Całkiem zabawne, nie powiem. I to też udowadnia jedną rzecz. Te odcinki nie istnieją, bo by kurde nigdy nie trafiły na taką stację telewizyjną. Wszystkie creepypasty, które wymieniłem, oprócz tych, które faktycznie powiedziałem, że są dobre, to krapy. Strata czasu, twoja, jak i moja. Szukanie dobrych creepypast to takie trochę szukanie złota w kupie. Niby się da, ale ma się teraz ARG, analog horrory, które są o wiele ciekawsze niż cokolwiek, co ludzie pisali w tamtych czasach. Ale oczywiście te creepypasty 2.0 nie są idealne. Pewnie coś znajdziesz dla siebie, tylko trzeba dobrze poszukać. A tak to lepiej pograć jakiś horror w te Halloween. Więc no, lajkujcie, subujcie i boostujcie, bo to jest jakaś nowa opcja. Jak jesteście na telefonie oczywiście. I również dziękuję wszystkim wspierającym. Dziękuję wszystkim chotkom, kawkom, no i oczywiście cylindrom dwóm. Outer Productions prawie mnie kurde rok wspiera.
Ja pierdzielę. Naprawdę dziękuję. No i też nowa twarz, Olek Czajka. Propos twarzy, Olek, nie chcę cię straszyć, ale chyba masz headcraba na twarzy. Dziękuję wszystkim wspierającym i dziękuję tobie za obejrzenie tego filmiku. To był Kubix, wesołego Halloween i do następnego razu. I coś mi się wydaje, że niedługo będziecie musieli czekać na następny filmik.
Nie 4 miesiące.
Pa, pa! Szczerze mówiąc, jestem naprawdę ciekawy, ile razy użyłem tego psa w tym filmiku.